Zakład karny, blok F, wczesne przedpołudnie. Oddziałowa Teresa Szostak zamierza sprawdzić, jak przebiegają prace w więziennej kuchni.
Chodź, chodź, chodź. Co tu się dzieje? Skąd to krwawienie?
Nagle padła na ziemię, zaczęła krwawić.
Moje dziecko!
Jesteś w ciąży? Dlaczego tego nie zgłosiłaś?
Lekarza. Ja nie chciałam tych tabletek.
Jakich tabletek?
Wracam do pracy.
To przez nie masz ten krwotok?
Koniec widowiska.
Ja ich nie chciałam.
A ktoś cię do tego zmusił?
Wracamy.
Sama nigdy bym tego nie połknęła.
Kto dał ci te tabletki? Dzwoń po lekarkę. Cały ranek spędziła w kuchni?
Tak. 001 do
Wszystko wskazuje na to, że osadzona zażyła tabletki, które spowodowały silne krwawienie z dróg rodnych.
Najpierw kontrola, pod ścianę.
Pod ścianę!
Czego konkretnie szukamy?
Jakichś tabletek, opakowania po nich.
Dobra. Nogi szeroko.
Odwracaj się.
Dobra.
Po co to?
Jak to po co? Pomacać sobie chcą. Panie kierowniku! A mnie nie przeszuka pan?
Masz coś jeszcze do powiedzenia?
No. Dla takiego kierownika to wie pan co? Ja bym się wolała wypiąć.
Wypiąć to się zaraz możesz. W izolatce na osobistej. Odwracaj się.
Już. Dobra. Easy, nie dziś, kiedy indziej.
Teresa.
Czyje to? Czyje to?
15 minut później. Więzienne ambulatorium. Oddziałowa Teresa chce sprawdzić, czy znalezione w kuchni tabletki mogły spowodować krwotok.
Co z nią?
Zasnęła, straciła sporo krwi.
A ciąża?
Nie udało się jej uratować. To był jakiś szósty tydzień.
Przecież ona tak chciała mieć dzieci. Cały czas o tym mówiła, że jak tylko wyjdzie na zewnątrz, pierwsze co zrobi, to postara się o dziecko.
Gdyby nie odsiadka, to pewnie miałaby już dwójkę. Dobra, słuchaj, muszę ją obudzić, bo zaraz jedziemy do szpitala.
Renata, co i to mogło wywołać poronienie?
Pewnie. To są tabletki wczesnoporonne. To jest nielegalne w Polsce. Ktoś handluje tym na oddziale?
No to może być grubsza akcja. Agnieszka twierdziła, że ktoś kazał jej to wziąć.
Cholera.
Słuchaj, daj mi znać, jak wrócicie ze szpitala.
Dobra.